Karol, wydaje mi się, że Konrad mnie olewa.
Mnie też.
On tak ma?
Nie. Wydaje mi się, że mnie olewa, bo ma ciebie.
Co?
Naprawdę, Melisa, myślę, że on wszystko olewa, bo myśli ciągle o tobie. I to może nawet byłoby okej, gdyby nie bliźniaki. Wszyscy musimy zwrócić na to uwagę.
Chciałabym coś zrobić, ale nie wiem co.
Wiesz, jesteśmy przed Wigilią. Co ma zrobić Konrad po śmierci rodziców z 10-letnimi dziećmi?
Ale powiedz mi, oni będą sami w Wigilię?
Próbowałem coś podpytać, ale kiedy zaproponowałem, że przyjdę, to powiedział, że mają gości.
Jakich gości?
No właśnie.
Nie ma żadnych gości, prawda?
Moim zdaniem nie.
Gdybym wiedziała, co jest grane, to porozmawiałabym z mamą, żebyśmy wspólnie spędzili Wigilię. Mama by się zgodziła. Tak mi się wydaje.
On ucieka. Ucieka od tych świąt.
No i ode mnie też.
Bo nie wie, co ma zrobić.
Karol, zróbmy coś. Ja porozmawiam z mamą. Bliźniaki już raz u nas spały. Mama wypytuje mnie o ich sytuację. Zróbmy tak. Ja porozmawiam z mamą, a ty spróbuj obczaić, co Konrad planuje.
Siemka. Wbija cię do pracowni na Wigilię.
Wpadnę na chwilę.
Ja też. Przynieść coś?
Aparat.
Kto zorganizował ten event?
Ja?
Nie wystarczy, że jesteś przewodniczącym? Chcesz być jeszcze panem domu?
Pieprz się.
Ej! Jest Wigilia, skoro już tu jesteśmy, proszę, bądźmy dla siebie mili.
Przepraszam.
Ty to zrób, nie ty. Halo. Dzień dobry, tu Róża Bednarczyk. No, pani wnuczka. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry, tu hip-hop.
Dzień dobry! Hip-hop!
I zapraszamy na zajęcie nasze.
Podpisy na dole.
Co ty robisz?
Nie teraz. Proszek do prania nadchodzi.
Jaki proszek do prania?
Ariel!
Co mam robić?
Czekaj. Halo? Jest 16:30. Proszek do prania na miejscu.
Dzień dobry.
Pa, idziemy. Dzięki.
To jutro powtórka?
Ok, ale ja tak wcześnie jak dziś nie mogę.
Ale będziesz, na pewno.
No tak, przecież wam obiecałam. 4 sztuki dla mnie.
Umawialiśmy się na 3.
Wiesz, ile czasu tam stałam? 4 sztuki dla mnie, ani jednej mniej.
Dobra, daj jej.
Raz, dwa, trzy, 4.
Dla mnie 3.
Dziękuję. No to cześć, do jutra.
Pa!
Pa.
Życzę ci, Zosiu, żebyś rozwijała swoją pasję konną i żebyś przestała się interesować cudzymi facetami.
Ojej, dziękuję. A ja życzę ci, Melanio, żeby ktoś cię w końcu naprawdę pokochał.
Życzę ci, żeby dalej nam się tak fajnie podrywały laski jak wczoraj. Co? Księżniczka zazdrosna? Ojoj.
To nie jest śmieszne, stary. Kretyn.
Ej, jest Wigilia.
No ale on znowu nas wpuszcza.
Okej, dobra, żartowałem. Wszystkiego najlepszego.
Życzę ci dużo zdrowia, szczęścia.
Życzę pani, żeby już nigdy nie miała trudnych, przygnębiających rozmów i żeby wspaniale spędziła pani te święta.
Trudnych rozmów. Ach, przypominam sobie, tak, to był niezwykły zbieg okoliczności.
Właściwie to do dzisiaj się zastanawiam, co się wtedy wydarzyło.
Właściwie to mogę ci już powiedzieć. Ta rozmowa dotyczyła ciebie.
Mnie?
Tak, ciebie. Właściwie twojego życia prywatnego.
O, świetnie, udało mi się złapać obie panie. W takim razie ja bym chciał życzyć radosnych, spokojnych, magicznych świąt Bożego Narodzenia całemu gronu pedagogicznemu.
Bardzo dziękujemy. Bardzo. Przekażę całemu gronu.
Dziękuję bardzo.
Wiktor, wiesz, gdzie jest Konrad?
No właśnie miał być, nie wiem. No dobrze, to ja lecę dalej.
Marto, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Jesteś naprawdę super osobą. Nie zmieniaj się. Życzę Ci też dużo zdrówka, szczęścia, radości.
Julku, życzę ci, żeby twoja energia chi się rozrastała, żebyś dalej uprawiał jogę ze mną.
A ja bym chciał wam wszystkim życzyć zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Nawzajem.
Dziękuję wszystkim za życzenia. Dziękujemy właściwie. I zapraszamy do stołu.
Przepraszam, przygotowałam kolędę i chciałabym ją zadedykować naszemu wspaniałemu gronu pedagogicznemu.
No bardzo miło, bardzo proszę.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. A żółka noc.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują.
Nowa radość stała, jaka не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Od góry name! Druga od góry name! Sad góry name! Syry guru devi name! A! To jest niestosowne.
2000 roku cieszy taka nowina, że nam Bóg zesyłał z nieba swojego syna.
Cześć! Hej!
Cześć.
Co będziemy robić? Larry Queen!
To co? Gdzie macie jakieś bombki?
Macie jakieś lampki? Mamy.
Bombki, lampki, czekajcie, to już.
Super. Tak.
Tak. Mamy bombki, proszę.
To świetnie. Dziewczyny, patrzcie. Zbieramy, nie?
To są.
To są lampki, lampki chyba na końcu.
Ej, patrzcie, jakie... Widzicie?
Na górze, na górze, na górze, na górze!
To na samym końcu się robi, dziewczyny.
Hej.
Cześć!
Cześć.
Co tu się dzieje?
Cześć!
Hej! Ale wtedy nie, ale jak na samym początku.
Na O, hej! Dajcie mi Fajne!
O!
Kurczę. Już prawie nie ma wolnych miejsc.
To jest taka gimnastyka.
Raczej tylko jedno.
Nie, bo ma piłkę w ręce.
Żeby się nie wywaliła. Bo się z kraju.
Ale słuchajcie, to na święta bez kolejki.
Kolejka!
Chyba obojętnie.
Która to strona? Okej.
Budować.
O! Mam patent. Mam patent na to.
Jaki patent?
Czekaj, dodamy jeszcze to.
Nie ma patentu na budowanie.
Gotowe.
Dobra. On się świeci teraz.
Spróbuj istotą, myślą głęboką sięgnąć wysoko, pozbyć się spięć w ciepłej dolinie. Każdy z nas płynie, zanim przeminie rytmika tchnięć. W naszej lokacji dążymy do gracji. Nikt nie ma racji, ma tylko chęć, by się nie nudzić i nie marudzić, mocno rozbudzić zmysłowe pięć.
Za wiatru pragnienie, siebie gubienie, za niezrozumienie, odosobnienie, za zdolność do marzeń, potrzebę wrażeń, nie zdarzeń. Pełni jesteśmy